Kochani, witajcie w dwudziestym czwartym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj jest już Wigilia. Ja teraz otworzę dla Was kalendarze, a później jadę do Amelki i będziemy otwierać prezenty, bo tutaj wszystkie stoją pod choinką, będę musiała je wziąć. Jutro dla Was vlogmas też będzie, ale to będzie już ostatni. Także bez przedłużania idziemy otwierać kalendarze. Także najpierw otworzę kalendarz z Oreo. Tutaj mamy wielką dwudziestkę czwórkę. Tu mamy te mini Oreo. Taką paczuszkę. Czwórkę z Milki i jestem ciekawa, co tutaj będzie. I tu mam takiego Mikołaja. I dwudziestka czwórka też jest jakaś duża. I to są takie trzy rzeczy, czyli Merci, kuleczka i serduszko. Kalendarz z Merci naprawdę się postarał. Idziemy dalej. Tu mamy dwudziestkę czwórkę z Nimfa. Pewnie tu będą żelki. Żelki i coś jeszcze, bo nie wiem, co to jest. Nie wiem, już kiedyś takie coś było, ale to było takie coś, żeby tak na ręce. Yy... No a to, to nie wiem, co to jest. Później teraz kalendarz z Balea, tu mamy dwadzieścia cztery. Jest to takie coś w sumie średnie jest to okienko, nie jest takie duże. Mamy tutaj kulę do kąpieli. Tak czuję po kształcie. Dwudziestkę czwórkę z Kinder mamy tutaj i to będzie duże jajko. Znaczy duże jajko, no to takie, wiecie, zwykłe. Ale w porównaniu do tych małych, co się trafiały, to to jest duże. O to mi chodziło. Mam dwudziestkę czwórkę sklejoną i to będą perfumy Ariany Grande. Ja już wiem. Wiedziałam to już wcześniej, a poza tym ostatnio mi się to rozerwało i je widziałam. Rozerwę to o tak. I mamy perfumy Ariany Grande. Te, co ja sobie kupiłam, tylko że malutki, malutkie opakowanie. Także będę miała do szkoły, do jurnika. Stawiałam już vlogmasa z wczoraj. Teraz właśnie. I otworzę ten kalendarz od mamy. Jestem ciekawa, co tutaj będzie. Nie wiem, czy dam radę jedną ręką, ale postaram się. I tu mamy to chyba serduszko z Revolution. Tak. Ale nie wiem, czy to jest serduszko rozświetlaczy. Chyba tak. Czy mamy serduszko rozświetlaczy? Nie wiem, czy dam radę to drugie otworzyć.
Nie, poczekajcie, chyba jakieś perfumy, zaraz je powącham i to serduszko, super prezent. Powiem wam szczerze, że te perfumy bardzo ładnie pachną, bardzo mi się podobają. Szkoda, że nie możecie ich powąchać, bo naprawdę są ładne. Naprawdę super. Nie wiem, czy słyszycie, jaka mi chrypa teraz właśnie naszła. Także przepraszam, ale to już nie moja wina, że jestem chora. I tak to wygląda. To jest paleta rozświetlaczy i tutaj są takie normalne rozświetlacze, a tutaj jest taki różowy. Najpierw myślałam, że to jest róż, ale to jest za jasny na róż, to się tylko świeci tak jakby, także to jest rozświetlacz też. Taki jaśniutki różowy, ale chyba może też to brać jako róż, chociaż tego prawie w ogóle nie widać. To znaczy nie widać różu, świeci się po prostu. Ja już się szykuję, tak jak widać mam jeszcze trochę mokre włosy, bo przed chwilą myłam. Ubieram się i niedługo będę jechać do Ząbek do Amelki. Hejka, jestem już u Amelki, teraz wam pokażę, co dostałyśmy i otworzymy prezenty. Także Amelka zaczyna pierwsza. I Amelka dostała taki zestaw slajmów.
Slajmów.
Później pewnie będziemy robić, ja pomogę Amelce.
Robić.
I będziemy po, po kolei otwierać, najpierw Amelka, potem ja. Także ja otworzę ten teraz prezent z Douglasa. Jestem ciekawa, co tutaj jest. I tutaj mam... Oj, otworzyła się. To jest ta fajna taka ym, opaska, jak się maseczkę nakłada albo makijaż.
O.
Ja sobie to chciałam kupić, także bardzo się cieszę, że to dostałam, bo mi się to bardzo podobało i chciałam sobie to kupić, także super, bardzo się cieszę. To teraz Amelka otwiera dalej.
O Boże, pocałowali się. No daj mi coś. A, a.
To masz przecież.
To jest bluzka.
Tak, taki sweterek jakby trochę w sumie.
No i bluzka z sweter.
Taki.
Trzymaj.
Teraz ty.
A, teraz ja, dobra. No to ja może teraz otworzę ten prezent.
<laughs>
Tu jest jedna rzecz też dla Amelki. Także mamy Twisty Pets. Kotek jest dla Amelki, a jednorożec jest dla mnie. Później wam otworzymy i zrecenzujemy. Są dwie bomby, też jedna dla Amelki, jedna dla mnie. Takie. I tutaj teraz już to prezenty dla mnie jest yy, taka...
Bransoletka taka sama.
Nie, to jest yy, gumka. Scrunchies chyba ona się nazywa, czy jakoś tak.
Wygląda jak bransoletka tak samo.
I mam tutaj dwa sweterki. Ja ostatnio tak uwielbiam te sweterki z H and M-u, z tego działu dziecięcego, że to po prostu hit. One jest takie mięciutkie, takie wygodne, że naprawdę. I tu jest jeszcze drugi.
Tak. Tylko nie kładź na kamerę.
Drugi jest taki jak ten różowy, co kiedyś sobie kupiłam. Tylko że jest czerwony, a na sobie mam jeszcze taki tutaj z cekinami, nie wiem czy je widać. Taki trzykolorowy i on też jest z H i M. Ja ostatnio mam fazę na ubranie z H and M, serio. Okej, okay, to teraz Amelka.
To daj mi jakiś prezent.
No ale ty masz swoje tutaj przecież.
A, no tak.
Masz jeszcze coś, czy... A, tą grę masz jeszcze i ubranie. Amelka największy prezent dostała taki kuchenko domek dla lalek, także wam pokażemy, na dole jest.
Na dole.
I tutaj ma takie leginsy. I one też są z H and M.
Nie wiem, po to, to nie.
Tak, tu jest napisane, że H and M, pokaż.
To ja nie wiem, po to mi coś jaką zielona.
Tak H i M. Nie wiem, czy było widać, ale dobra. E, teraz ja to teraz może otworzę ten prezent. I tutaj mam taki pamiętnik.
I może coś sobie zapisywać.
Mhm.
I może sobie zamknąć na krótko.
No. Dostałam jeszcze pieniążki, także to dokładam do swojego telefonu, bo wiecie, że zbieram.
A, a to jest gra planszowa. My dzisiaj w tą graliśmy. I tu się wsadza grzybki. Po dwa albo po jeden.
Mhm.
To są koszyki.
Jakie śmieszne, no. Fajne.
I kostka i grzyby.
Okej, to mi został tylko jeden prezent już.
I to zero.
No to... No chyba jeszcze ten na dole. I mam tutaj e, ten prezent od cioci. E, wy już wcześniej o nim wiedzieliście, bo ja też w sumie o nim wiedziałam, także później go też odpakujemy.
No.
Także widzimy się zaraz, jak będziemy odpakowywać. Amelka mi powiedziała, że wyglądam w tym jak myszka Miki. Okej, ja kiedyś w ogóle to miałam takie coś, jak byłam młodsza, ale już nie pamiętam, jak to działa, także otwieramy.
Ja mam takie dwa, tylko że nie ma bransoletki, nie można zrobić.
Mhm. Tutaj mamy instrukcję.
Ups, tutaj jest. I trzeba przeczytać instrukcję. <clears throat> No Jezu, jaką mam chrypę. <clears throat> Bo nie mam pojęcia, jak robi się z tego bransoletkę. Co ty... Już?
<laughs> Nie wiem, jak to zrobiłam.
A.
Naprawdę nie wiem, jak ja to zrobiłam.
Czekaj, bo ja nie chcę tego... Uj, Jezu, jak się przestraszyłam.
Ja nie wiem, jak ja to zrobiłam, naprawdę. O Boże. Nie mogę tego...
O, ja mam już.
Już nie, ja nie mogę.
Czekajcie, pokażę wam, jak to wygląda.
Weź mi Kinga pomóż. Pomóż.
No, ciężko się tutaj to wkłada.
A może na tym Kinga będziesz?
U ciebie jeszcze ciężej.
Kinga, jesteś gdzieś tu?
Nie wiem, powinnam być. Kurde, nie mogę tego zapiąć, serio. O, udało się.
Pójdę śpić jednorożca.
Ups. Czekaj, pokaż.
Masz jednorożca?
No, Amelki wygląda tak. Mój wam jeszcze raz pokażę tak.
Kinga, to jest instrukcja.
No.
Ej, powinny być naklejki. To jest to pokazane. Przekleić musieliśmy by.
Jakie to jest fajne. Nie, chyba nie będziecie tego widzieć za bardzo. Później wam może pokażę z bliska bardziej. <clears throat> To sobie teraz otwieramy.
Okej.
Może teraz otworzę to.
No.
Czekaj, utnę kawałek. Muszę... O. Okej, musiałyśmy zejść na dół na obiad, także teraz wam dokończymy otwieranie. Otworzę teraz ten y, zestaw kosmetyków. Później Amelka otworzy zestaw do robienia slime'ów. Muszę uważać, żeby tego pudełka nie zepsuć, bo mi się strasznie to pudełko podoba i chcę je sobie zostawić.
Idę się. Aha.
Muszę tutaj teraz odkleić tylko. Poczekaj, nie otwieraj tego jeszcze, Amelka.
Ale jeszcze taśmę zdjąć.
Okej. No to taśmę strasznie trudno zdjąć.
To ja na razie idę. Idę troszeczkę. Zobacz, jakie są.
O, mam, dobra. Okej, mam. I otwieram.
No może...
Ups.
Coś się tutaj w ogóle przewracało.
Mogę wziąć nożyczku? Aha, dobrze. Może mi też pomogą.
I mamy tutaj taki zestaw.
Pokaż.
Zaraz zobaczę paletkę.
Ale ładnie.
Dokładnie. I ona chyba pachnie truskawką, bo tutaj są truskawki naokoło. A te paletki właśnie z Revolution pachną różnymi rzeczami. Na przykład te moje czekoladki pachną akurat czekoladą. O Jezu, jak to ślicznie pachnie.
Pokaż.
O matko.
Ale ładnie, a tamto?
O Jezu, ale jak możecie, jak macie takie coś, to na pewno wiecie, jak to ślicznie pachnie. Patrzcie, jakie... No, ja Amelki krzesło widać.
A tu jeszcze...
Patrzcie, jakie ładne kolory. Śliczne. Jezu, nie mogę przestać tego wąchać, tak ślicznie pachnie.
No tak ślicznie pachnie, ulał. Że ulał.
Dalej mamy jakieś serduszko. Muszę to otworzyć.
Okej, wiem też.
A, masz nożyczki.
Przyniosłam. Tylko takie miałam.
Mhm, no to takie to nie wiem, czy... O, dobra. Dało się.
Tylko to znalazłam.
Okej, zobacz teraz, jak to...
Zobaczymy, jak on wąchamy.
Nie, serduszko nie pachnie. Nie.
No, nie pachnie?
Nie. To jest y, chyba paleta róży?
Pokaż.
Czekaj, poczekaj, Amelka. Ty masz alergię, to nie wiem, czy możesz, także najlepiej nie bierz.
Mogę, a mogę zobaczyć na tobie ręce?
Tak, takie są kolory. Nie widać, nie nałożyłam tak dużo, także nie widać.
A ja chcę zobaczyć, jak to naprawdę wygląda.
Tu mamy małą czekoladkę, tu są chyba rozświetlacze. Rose, Rose Gold Glow. Czyli jakieś różowe, złote. Kurde, ale te pudełka to się tak strasznie otwiera ciężko, że muszę je rozerwać. Bo pięć lat bym je otwiera. To nie pachnie też, to są rozświetlacze chyba tak.
To wygląda jak czekoladka.
Mhm. Czekajcie, muszę to trzymać, bo tutaj jest ten papierek.
Trzeba zdjąć chyba.
I tak wam pokażę. Nie, właśnie. O, takiej paletka.
A pokaż z tyłu, ale ładnie to wygląda.
Mhm.
Ktoś słodko.
To i właśnie jestem ciekawa, co to jest, bo nie wiem, co to może być.
To wyjawci.
Hej, poczekaj.
O.
Pomadka to jest ta sama, co mam już dwie takie.
A jak, jaki to jest zapach?
Także pewnie komuś oddam. Nie wiem.
Chyba cytrynowy.
Ale co to?
No.
Aha, ubrudziłam się, super. Chciałam powąchać. Ten zapach... Jezu, jak to ładnie pachnie bananem. O nie, nie wycisnę ci, ale... O Jezu.
Wyciskać kawałek.
Gdzie zaraz...
Tak pachnie bananem. I bardzo ładny kolor jest złoty. Tak?
Sorry, że kaszlę, ale jestem chora. Także, no.
Ja też kaszę.
A to jest rozświetlacz płynie, ale to tak ślicznie pachnie. I w ogóle ładny. Ładny ma kolor.
Bananem i na złoto świecie.
No i mam tą pomadkę, którą mam już w domu. Ona pachnie ładnie. Jezu, ona pachnie tak ładnie czekoladą. Jakie kocham produkty z Revolution, naprawdę.
Już?
Tak, teraz Amelka otworzy swój prezent. Ja to zapakuję.
Oj. Chyba tego nie wyjmę.
Pomóc ci?
No.
Czekaj, włożę tylko.
To jest trudno. Tylko na pewno nie otworzę. O, udało się. Wyjmij. Chodź. Otwórz, chodź. Nie ukrywaj się przede mną.
Ups. Coś ci zrobiło.
Ale się przykrywałam przede mną. Jest taki kubeczek plastikowy, są dwa. Chyba, chyba są dwa. Jest też, jest takie coś.
Nie, jeden jest. Tu się stawia kubeczek.
Naklejki, instrukcja.
Mhm.
To jest, tu są jakieś rzeczy.
To jest maszyna, żeby złożyć. Masz kubeczki do slime'ów. A tutaj są...
Kubeczki.
Wiesz, że możesz zrobić nawet e, świecącego?
Klosz. O, to jak się robi świecącego?
No zrobimy później, pomogę ci.
Zrobimy kilka może.
Tak.
Można kilka zrobić?
Jeden, no można, no patrz ile jest tych.
Ej no. To nie...
Jeden będzie dla mnie i jeden... I o Jezu, jeden będzie dla mnie, a resztę zrobimy dla ciebie.
To i... No okej. To jaki będziesz chciała? Bo ja będę chciała różową przekrywkę.
Nie wiem, mi to obojętnie. Okej. Czekaj, zobacz to na instrukcji. Także złożę to może i do was wrócę, bo już strasznie długo trwa. Minut i później wam je pokażemy. Tak wygląda to wszystko teraz. W ogóle jesteśmy całe w brokacie. Chyba widać. Tak to wszystko wygląda. Będziemy musiały potem podkurzać, bo wszędzie jest brokat. Także widzimy się później. Drugim tym, bo nie było aż czterech tych pudełek. Otworzę i zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy tak dam radę otworzyć to.
Tak on wygląda, jest bardzo fajny w dotyku i piersi. Ale jest naprawdę fajny. Polecam. No Melka! Damy właśnie Kevina. Myślę, że z wami pożegnać, także jeśli wam się film spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam na jutrzejszego vlogmasa. Pa!